Ten redesign to absolutnie największe wdrożenie w Gazeta.pl od lat. Pracujemy nad tym równo właściwie 3,5 miesiąca. Ostatnie tygodnie to już jest naprawdę taki sprint. Stety lub niestety to był okres świąteczny, Nowy Rok i tak dalej. Dla nas go nie było, właściwie nie było świąt, nie było Nowego Roku. Można powiedzieć, że zespół pracuje nieprzerwanie od 3 tygodni.
Proszę, <laughs> naprawdę, ledwo patrzę na oczy.
Edukacja seksualna po szwedzku. Trzeba sprawdzić tłumaczenie, bo występuje tam słowo cipka. Jeżeli to jest piosenka dla dzieci, to Szwedzi są bardzo otwarci. Nie wiem, co zrobić.
Od 3 dni codziennie inny krawat, codziennie inna koszula. Mam nadzieję, że w kolejnych dniach nie trzeba będzie nosić już garnituru. Cokolwiek to znaczy.
Bardzo dobry pomysł. Świetny pomysł. Jesteśmy bardzo zadowoleni.